Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Forza Motorsport 5. Słuchajcie, kupiłem sobie nową bryczkę. Jest to Audi RS7 Sportback, 2013 rok. Kosztowała około 130-120 tysięcy, nie pamiętam dokładnie, ale 130 tysięcy miałem jakoś do wydania, chyba 125 tysięcy kosztowała. W tej chwili tutaj mamy oczywiście nasz wybór, jaki chcemy, aby ten pojazd, jak chcemy po prostu, żeby ten pojazd wyglądał. I tak właśnie zastanawiam się. Najbardziej mi się z tymi spoilerami, z tym spoilerem z tyłu bo podoba, chociaż bez spoileru też jest pięknym wozem. O kurczę, czarny, zajebisty, czarny matowy. Ojej, chrom, ekstra. Tu się jeszcze doładowuje wszystko. Gra jeszcze mi się instaluje chyba. Nie, sorki, już się nie instaluje. Xbox One oczywiście, <laughs> reklama musi być. Czerwona też piękna, piękna bestia. Ta jest troszeczkę obniżona. Alman. No spójrzmy, spójrzmy. O, <laughs> ta to taka troszeczkę w stylu Saints Row'a. Ale nie, raczej tamtej nie wybiorę. I to jest chyba na tyle, jeśli chodzi. Bardzo mi się podobała. Ta myślę, że jest ekstra. Jest taki metalik. Srebrny metalik. Okej, wiecie co, wybierzemy. Bez zbędnych tam jakichś udogodnień, jakichś malowideł, nie wiem. <laughs> Grafik na tym samochodzie. Po prostu 110 tysięcy chyba ona kosztowała, o ile tam pamiętam. Price 110 tysięcy, token 110 tysięcy lub 184 tokeny. Ja mam tutaj oczywiście kredyty, za kredyty kupię. Tokenów mam setkę. Buy with credit, tak jest. Kupimy i zobaczymy. Jest o wiele szybsza, to mogę wam powiedzieć. Nie, jest około 7, ileś tam ma speeda. Handling, przyczepność też jest bardzo...
This is your 2013 Audi RS7.
Ależ pięknie wygląda. Zobaczcie na ten lakier, jak to się odbija tu. Okej, słuchajcie, możemy kontynuować karierę. Tak. Jeszcze bym
There are multiple championship series for you to choose from. Each offers a unique selection of cars, challenges, and rewards.
sobie, wiecie co, wykonał te akurat. No tutaj możemy oczywiście... My cars, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Aha, słuchajcie, czyli co, muszę tylko...
Aha, dobra, sok, czyli tak, do tego muszę wybrać tamten samochód, tak? Bo nie widzę, żebym mógł wybrać ten lepszy, zaraz. Dobra, dobra, nie instaluj na razie. Ja na razie wszystkiego tu się uczę po trochu. To jest ten nowy event.
Back in the 1960s, when petrol was free, the recipe for making a sports car was very simple.
Dobra, już włączyłem, to niech będzie.
You stuck a big engine in the front, and then you took it out again and replaced it with an even bigger one. But then, in 1973, the Middle Eastern men who made all the petrol decided they didn't want to give it away for free anymore. Fortunately, some clever men in Japan had a very wise idea. Instead of enormous engines, they would create sportiness by making their cars small and light, with small and light engines. It was a philosophy that produced affordable classics like the Toyota Sprinter Trueno GT Apex. Later, that same philosophy gave us the Mazda Miata, or MX-5. In fact, it's a philosophy that's still creating some of the very best drivers' cars out there. They might not be big, but they're often clever, and they will always put a smile on your face.
Wydaje mi się, wiecie co? No właśnie. Że kupiłem za mocny <laughs> samochód na początek i po prostu w tych tutaj, w tym teraz co weszłem, muszę zakupić jakiś inny samochód, który jest przystosowany do tych wyścigów. Nie wiem, czy w ogóle mnie będzie stać tutaj na coś, mam tylko 18 600 i chyba będę musiał poprzejeżdżać jeszcze trochę wyścigów na tym pierwszym etapie. Chyba tak zrobimy. Zresztą i tak chciałem tam dokończyć, czekajcie, bo jest jeszcze tych mapek sporo, więc sobie weźmiemy ten event. I kolejną mapkę, której nie graliśmy, tym razem będzie to, dobrze? Tak, to jest ta. Braselton USA. Znowu jakiś tor.
Now we head to the rolling hills of Northeast Georgia for an event at Road Atlanta.
Road Atlanta, next destination. Zobaczymy, no zobaczymy. Nawet nie spojrzałem na zarys tej mapki, ale wydaje mi się, że kilka ostrych zakrętów tam będzie. Ale też widziałem kilka prostych, tak mi się wydaje. Kilka takich sporych prostych, na których będzie można rozwinąć jakąś prędkość. Zobaczymy. Tak, jest nawet spora ta prosta. Jedna przynajmniej. A jest tam chyba ostry taki zakręt. No może nie jest aż tak ostry. Zobaczymy zresztą w praktyce, jak to będzie wyglądało.
No na razie męczymy się oczywiście z tym naszym wozikiem. Możemy dokupić tu inny wóz, ale na razie widzieliście, <laughs> wydałem na tą Audicę. I w tej chwili mam bardzo mało kasy, więc trzeba troszeczkę dokoptować. Next rival, dropped our nuts. Właśnie, teraz tam na górze mi się wyświetla wyświetlają mi się rywale, których po prostu jak pobiję, to będę w rankingu wyżej. Będę po prostu się piął do góry. I to są oczywiście playerzy tacy jak ja, czyli <laughs> z krwi i kości. To nie są jacyś tam komputerowi, jakieś tam sztuczna inteligencja komputerowa, tylko po prostu żywi playerzy. Bardzo fajnie. Jestem ogólnie na 200 chyba którymś, 200 tysięcy któreś miejsce, mam 250 tysięcy coś. Wow, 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 wow. Kolego, kolego, bo mnie tutaj troszeczkę pocisnąłeś i mało bym nie zrobił <laughs> kółeczka, ale jakoś wybrnęliśmy. Mamy na razie 10. miejsce, 10 na 16 i tu się zbliżamy do tego ostrego zakrętu, dwóch ostrych zakrętów, ale jak dobrze stąd wyjedziemy, to mamy szansę na tej prostej. Właśnie tutaj jakbyśmy dobrze się wbili, słuchajcie, nie wiem, czy się uda to, no ale oni są oczywiście szybsi, nie wiem, trochę szybciej się rozpędzają niż ja. Albo po prostu lepiej ten moment wyhaczają, na pewno. To też się z tym wiąże. Ja wskoczyłem na razie na 9. pozycję, z czego się i tak cieszę. Jak to wygląda? Mamy 3 lapki, 3 okrążenia. O kurczę, jak nas wyprzedził. No nic, zaraz będziemy gonić. I tutaj... O, hamuj, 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 hamuj. Ostro. Ostro zahamowali praktycznie do zera. Jakby się już, wiecie, zrobiło troszeczkę luźniej, ale myślę, że przy drugim okrążeniu na pewno tak się stanie. Tutaj taka jest prosta też dosyć chyba... Ła! Dobra, cofamy, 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 bo to było akurat... Jeszcze troszeczkę. To było akurat <laughs> żałosne. Dobra, myślę, że teraz jakoś pójdzie lepiej. O właśnie. Może nie było to jakieś profesjonalnie ekstra, ale na pewno lepiej niż przed chwilą. Next rival, face pump. O, słuchajcie, chyba pobiłem okrążenie. <laughs> Dziwne, bo... Znaczy, no tam oczywiście playerzy też różnie grają, nie tylko jacyś pro, a też tacy zwykli jak ja. I akurat udało mi się pobić okrążenie jakichś tam playerów. Mam kolejnego rywala.
który tam wyskoczył. Zobaczymy, bo drugie kółko zazwyczaj zawsze się szybciej troszeczkę przejeżdża. Ale jak to będzie teraz, okaże się. Po prostu okaże się na mecie. Jeśli wskoczy nam, że pokonaliśmy jakiegoś rywala i kolejny jest, to znaczy, że pobiliśmy to okrążenie. Później jeszcze sprawdzimy, jak wygląda nasza ranga, po prostu na które miejsce wskoczymy. To naprawdę, powiem wam, takie coś trzyma przy grze, ta rywalizacja. Te achievementy, rywalizacja naprawdę dodaje chęci do gry po prostu. Że wiesz, że możesz jeszcze kogoś pokonać, więc siadasz tylko dlatego praktycznie, siadasz tylko dlatego, żeby ten czas jakiś ekstra tutaj zdobyć, wykręcić. Dobra, mamy tak, szóstą pozycję w tej chwili. To jest oczywiście drugie okrążenie. Jak to wygląda? No nie są aż tak daleko. Tu jest ten ostry zakręt, trzeba uważać, bo oni hamują praktycznie do zera. A jeszcze tym bardziej jak jest korek. Dobra. O, tamten jak go wyrzuciło na trawkę, czyli nie jestem sam. <laughs> Nie jestem, kurczę, sam. Dobra, tego weźmiemy. I przed nami... O, uwaga, uwaga, hamuj, hamuj. Okej, i ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Ładnie, ładnie. Congratulations, you beat a Face Pump 602. I pięknie, słuchajcie, pobiliśmy kolejnego. Next rival, Willow Win. Willow Win. Nie wiem, o ile tam przeskoczyliśmy, bo oczywiście to nie jest co rangę, tylko po prostu mogliśmy nawet przeskoczyć o kilkadziesiąt rang. Zależy, jaki czas wykręciliśmy. No ale udało się. Dwa kółka zrobiłem i już tam na drugim kółku także kogoś pokonaliśmy. Więc jest dobrze. Zobaczymy teraz z trzecim, jak będzie. Na razie nie stuknąłem w nikogo. I na razie tak czyściutko to nawet idzie. Oj, tutaj troszeczkę za wolno ten zakręt wziąłem i to spowodowało, że ten mnie właśnie nadgonił. Ale mamy szansę właśnie tutaj, na tych dwóch ostrych zakrętach, wziąć się w garść i troszeczkę pokazać im, kto tu rządzi. I ciśnij, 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 ciśnij. A, nie wjeżdżaj na to. Każda taka przeszkoda troszeczkę nas spowalnia. I zobaczcie, pierwsze miejsce znowu nas odstawił. <laughs> Znowu nas ten samochód odstawił, ten player, komputerowy player ekstra. Raczej go już nie pokonam, więc tutaj próbuję tylko po prostu ten czas wykroić jeszcze lepszy niż poprzednio. Nie chcę za bardzo tego spieprzyć. Oj kurczę, żeby mnie teraz tam z tyłu ktoś nie nadgonił, nie dogonił. Tutaj myślę, że na całym impecie wjedziemy w to kółko, nie będę nawet... Aj, dobra, ale to nic. Drugie miejsce, nie wiem, czy pobiliśmy. Chyba raczej nie, chyba raczej się nie udało. Nie miałem przynajmniej tam chyba takiej informacji, ale nie jestem pewien też do końca, bo troszeczkę źle ten zakręt zebrałem. Mogłem troszeczkę lepiej to zrobić, nie chciałem już cofać. Complete, dobra. Dostaliśmy 5424 kredyty, więc trochę jeszcze brakuje. 9, aha, Affinity bonus level, właśnie mamy już level drugi, a driver level trzeci i Affinity level dodaje nam 9% bonusu, że jeździmy cały czas tym samym samochodem. Więc widzieliście, bonus 9% i bonus 5% za takie wyłączenie tej sterowności, czy tam coś tam wyłączyłem po prostu w opcjach. Oczywiście trochę tam nam odjęło na rewersie, ale i tak jesteśmy do przodu. Okej, słuchajcie, będziemy chyba jechać kolejny wyścig. Ja tutaj, zobaczcie, mogę sobie leaderboard zobaczyć, jaki tu jest najlepszy czas. Minuta 30. <laughs> Minuta 30, a mój czas to minuta 49. Jestem na 16... O, nieźle, 16 057. Oczywiście w tym wyścigu, na tej trasie. A, tak, 18, czekajcie. No teraz, żebym tam pobił, to nie będę tego patrzył. Tam i samo, fajnie, fajnie właśnie, że samo to wyskakuje, kogo teraz mam pobić. Gamer, tak. I teraz tak, siemaneczko. Wydaje mi się, że pobiliśmy ten czas, bo... Chociaż nie wiem, nie wiem. Jest kilka czasów takich samych. Dobra, nie będziemy przedłużać. Weźmiemy sobie kolejny wyścig. Myślę, że jeszcze jeden zrobimy. I zobaczymy, jaki tym razem uda się nam wykręcić. Okej, te jeszcze będę chyba poprawiał, bo chcę wszystko mieć na złoto. Dobrze, to jest ten... O, tu będzie troszeczkę zakrętów. I myślę, że będzie po prostu trzeba
Our destination today is Belgium and the Circuit de Spa-Francorchamps, considered one of the most challenging tracks in the world.
nogę z gazu po prostu ściągać. Circuit de Spa, Belgia. Belgium, SPA, Belgium. Dobra, no zobaczymy, zobaczymy.
Gra mi się naprawdę podoba i polecam wszystkim maniakom samochodówek. Lokal. Temperatura 57 stopni chyba Fahrenheita, co? Czy 57 stopni na wierzchni? Być może, może być 50 stopni, 57 stopni Celsjusza. Może być taka temperatura na wierzchni. Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Ciśniemy. Ciśniemy. Zaraz nam wyskoczy, kogo tam można pobić. I czy się to uda. W pierwszym kółku jest mniejsza szansa. Ale w drugim myślę, że już coś tam zdziałamy. Tak, next rival, Easterly L0054. Szkoda, że jeszcze nie pokazuje jakoś czasu tutaj tego przeciwnika, znaczy tego playera. No ale nic, na pewno można jakoś to wcisnąć. Ja tutaj jeszcze nie wiem, nie ogarnąłem wszystkiego, bo naprawdę podoba mi się ta jazda. Ja nawet w opcjach za dużo się nie bawiłem. Ale to nadrobimy, na pewno. 13 miejsce, niestety, ale ten tutaj mnie z powrotem dogonił, ale... O, pięknie, pięknie, pięknie tutaj wjechaliśmy praktycznie na pełnej pizdeczce. I mamy już 9. pozycję, słuchajcie. Teraz długa prosta przed nami. Za chwilkę będą dwa zakręty. No nawet kilka zakrętów, nie dwa, ale tutaj dwa są koło siebie. Czyli to jest taki praktycznie jeden zjazd. Ale lepiej tutaj, wiecie co, spowolnię, bo zaraz wypieprzę w jakiś <laughs> tył. No właśnie, to są dwa koło siebie i praktycznie takie same zakręty. I teraz ostry, ostry zakręt, zaraz, za chwileczkę będzie, sorki. Już myślałem, że to tutaj, ale nie. Nie będę się tu na razie jeszcze pchał, bo czeka mnie tutaj bardzo ostry skręt. Sterowanie wcale nie jest takie złe, idzie się przyzwyczaić. Ja bardziej jestem fanem arkadówek niż symulatorów. Nie wiem, czy to jest... Wydaje mi się, że to bardziej symulator... Znaczy Forza chyba zawsze była symulatorem. Arcade'ówki to NFS-y reprezentowały. Ale nie powiem, nie jest złe wcale te sterowanie. Dobrze, trzecia pozycja, słuchaj. Oj, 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 oj. No, dobrze, jakoś się wybroniłem. Ja już myślałem, że nas zarzuci ładnie i wyjedziemy poza trasę. Na szczęście jakoś się udało opanować autko. No to no, zakręt nie jest wcale taki ostry. Myślę, że tutaj nie musiałem aż tak, ale właśnie. No są dwa koło siebie takie. Dobra, tu jest 90 stopni. Myślę, że wjedziemy normalnie.
Okej, ten nie jest taki ostry na pewno. Tu jest przed nami druga pozycja już. Samochód na drugiej pozycji. W tej chwili my jesteśmy. A oczywiście pierwszy <laughs> zostawił niesamowicie daleko nas. No zobaczymy. Są dwa kółka, dwa okrążenia. Jeszcze jedziemy na razie pierwsze, więc mam może szansę. O kurczę, i rewind. Widzieliście, tutaj wjechałem na ten pułap taki i tu już mi wyskoczyło, czy nie chcę tego cofnąć. Ale nie będę tego robił. To naprawdę w takich nagłych wypadkach, jak gdzieś naprawdę mocno gdzieś przypieprzę. A tutaj kurczę, ostre, ostre te zakręty. Okej, no trochę ciężko jest tam je wziąć. Przynajmniej mi. Ale zobaczcie, congratulations, udało się pokonać tego playera i ciśniemy dopiero drugie kółko. Next, Wilsonator 6. Kolejny przeciwnik. No dobrze, na raczej tego pierwszego nie dogonię. No ale wszystko może się zdarzyć. Okej, dawaj, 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 nie spowalniaj. Good turn. Cały czas nam siedzi na ogonie jeden. Dajesz, dajesz. I tu oczywiście te dwa zakręty za chwileczkę znowu koło siebie. Więc trzeba tu raczej spowolnimy. Mówiłem, że nie trzeba, ale jednak ten drugi zakręt też troszeczkę nas może wyrzucić. Więc lepiej nie wchodzić tutaj na całym gazie, na pełnym gazie. Ok, i za chwilkę obrót o 180 stopni. Myślę, że już możemy nabierać tej prędkości, ale nie za bardzo mi to wychodzi. Dobrze, tutaj było nawet nieźle. Myślę, że w ten zakręt się wbijemy. Chociaż nie, czekajcie, tu muszę trochę zwolnić, bo może mnie wyrzucić znowu na ten niebieski obszar. O, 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 już zaczynało mnie obracać, ale jakoś udało się. I tu jest, aha, nie, to nie jest jeszcze ten zakręt. Przed samą metą, sorki, przed samą metą jest ten taki naprawdę ostry skręt, dwa skręty nawet. No i tam dużo czasu się traci. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej.
Ciśnij, ciśnij, dobrze, dobrze. Nie dogonię go, nie ma nawet takiej opcji w tej chwili. Na pewno można tym samochodem to zrobić, ale no widzicie, mi to jakoś nie bardzo wychodzi. Drugie miejsce, jeszcze chyba nie miałem pierwszego, z tego co pamiętam. Pierwsze, choć nie, sorki, raz miałem jakieś w jakimś wyścigu. Wow, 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 i tu mnie trochę wyrzuciło niestety. I tu jest właśnie ten ostry zakręt, o którym właśnie mówiłem. Czekajcie, czekajcie. No i trzeba naprawdę praktycznie maksymalnie hamować. Ale mamy już prostą. Druga pozycja będzie. Czy pobijemy jeszcze tego playera? Zaraz się okaże. Race complete, drugi. Nie wiem, czy pobiliśmy go, bo nie wyskoczyło nic. New badge and the title unlocked. O proszę, Up and Comer, <laughs> nowy achievement. Bardzo się cieszę. No i będziemy kończyć pomału, kochani. Dwa wyścigi zrobiliśmy. 6270 kredytów, 9% tam dostaliśmy i 5% asystę. Ładnie, ładnie. Total XP 38 tysięcy chyba tam było. Series complete. Jesteśmy ogólnie w mini leaderboard. You beat Wilsonator 6. A, pobiliśmy go. You beat Wilsonator 6. You are currently rank 197 919. To jest chyba tak, in the world, czyli to jest ogólny ranking. Jestem 197 tysięcy, 197 tysięczny, 197 tysięczny, o może tak chyba się mówi. Czyli o 60 tysięcy wskoczyłem, słuchajcie, bo miałem 256, 256 tysięcy, tysięczne miejsce, kurczę, dziwnie to odmawiam, ale okej. Więc się cieszę, no te 90, no 50-60 tysięcy pozycji udało mi się wskoczyć wyżej, więc nie jest tak tragicznie wcale. Okej, będziemy kończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekajcie na kolejne odcinki. Chyba będzie sporo z Motorstorma, kurczę, Motorsport Forzy, bo naprawdę mi się świetnie w to gra. I na dniach na pewno spodziewajcie się odcinków z tej serii. Może to nie będzie taki pełnoprawny letsplay, ale po prostu będziemy sobie jeździć tutaj. Taka relaksująca odmiana od tych wszystkich bijatyk i RPG-ów i jeszcze nie wiadomo czego. Więc trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!